Zrobiłem, o co prosiłeś.
Dobrze, dobrze. Wydajesz mi się być nieobecny. Powiedz, co cię trapi.
Każda z moich ofiar mówi zagadkami. Za każdym razem przychodzę i proszę o odpowiedzi. Ty dajesz mi w zamian tylko kolejne łamigłówki. Dość.
Kim jesteś, żeby mówić dość?
Jestem tym, który zabija tych ludzi. Jeśli nie chcesz, bym przestał, to choć raz bądź ze mną szczery.
Uważaj, chłopcze, nie podoba mi się ten ton.
A mnie się nie podobają twoje kłamstwa.
Dałem ci szansę odzyskać utracony honor.
Nieutracony. Odebrany. Przez ciebie. Wysłałeś mnie, żebym go aportował, niczym jakiegoś cholernego psa.
Zdaje mi się, że muszę znaleźć sobie kogoś innego. Szkoda, byłeś obiecującym uczniem.
Myślę, że gdybyś miał kogoś innego, wysłałbyś go już dawno. Powiedziałeś, że poznam odpowiedź na moje pytanie, gdy nie będę już musiał go zadawać, więc nie zadaję. Żądam, żebyś mi powiedział, co łączy tych ludzi.